Witajcie w piątym odcinku serii o reprezentacjach na mundialu w Katarze. Dziś mistrzowie sprzed lat, czyli reprezentacja Anglii. Anglicy pewnie wygrali swoją grupę eliminacyjną, wyprzedzając Polaków o 6 punktów, a oprócz biało-czerwonych ich rywalami byli Albańczycy, Węgrzy oraz zawodnicy z Andory i San Marino. Anglia jest piątym zespołem w notowaniu rankingu FIFA z wynikiem 1728 punktów. To będzie już 16. mundial dla drużyny Albionu. Z pewnością pojadą tam z wielkimi nadziejami, gdyż kadrę mają mocną, a wśród niej najlepiej wyceniani są Harry Kane, Phil Foden oraz Jude Bellingham, którzy mają po 90 milionów euro wartości. Kadra Anglii ze względu na swoją wartość zdecydowanie prowadzi w rankingu najdroższych drużyn, deklasując o około 270 milionów euro Brazylię. Jest to zapewne jednak wartość zawyżona z powodu tego, że w Premier League, gdzie gra większość Anglików, ceny wydają się być ponad stan. Ostatnim meczem Lwów Albionu było spotkanie z Niemcami w ramach dywizji A. Tam padło aż 6 bramek, a mecz zakończył się remisem 3-3. Skład wyglądał jak na grafice. Anglia wydaje się być faworytem w grupie B, gdzie za rywali mają Iran, Stany Zjednoczone i Walię. Z pewnością zakończenie udziału przed półfinałem będzie wielkim rozczarowaniem dla kibiców tej reprezentacji. Na dziś to tyle. Zapraszam do zostawiania subskrypcji i kciuków, by być na bieżąco oraz do udzielania się w sekcji komentarzy. Na razie.